Obecnie centra transferu technologii działają w zdecydowanej większości wyższych uczelni w państwach rozwiniętych gospodarczo i organizacyjnie najczęściej są to komórki sztabowe rektora bądź też kanclerza. Jako główne kryterium oceny centrów jest wzrost udziału w funduszach uczelni, a ich podstawowym celem działalności jest organizacja szerokiej płaszczyzny kontaktów pomiędzy badaniami a przemysłem. Z jednej strony umożliwiają one szkołom wyższym uczestniczyć w tworzeniu lokalnych inkubatorów nowoczesnych technologii i parków technologicznych. Właściwie można powiedzieć również, że wyodrębnia się dwa kierunki ewolucji ośrodków centrów transferu technologii i pierwsza droga obejmuje promocję uniwersyteckich kontaktów i nadawanie im charakteru form prawnych, czyli wszelkiego rodzaju umów czy też kontraktów. Natomiast druga droga skoncentruje się na specjalizacji w kontaktach z działającymi w regionie małymi i średnimi przedsiębiorstwami i pomoc, czyli tutaj ta współpraca ma jakby również dosyć znamienny charakter, ponieważ koncentruje się na pomocy w pozyskiwaniu nowych technologii i wiedzy fachowej. I tutaj z drugiej strony można powiedzieć, że jest to plusem dla uczelni, ale z drugiej strony akademickie ośrodki obciążone są administracją uczelnianą, no i nie zawsze mogą sprostać zmieniającym się potrzebom rynku, jak i potrzebom tych partnerów biznesowych. Zatem potrzebne są bardziej elastyczne struktury organizacyjno-prawne, które zapewniają większą efektywność, elastyczność i interes środowiska naukowego. I te warunki w największym zakresie spełniają no, niezorientowane na zysk instytucje sektora trzeciego, czyli fundacje i stowarzyszenia między innymi. I tutaj właśnie obejmuje to powoływanie fundacji, które łączą społeczne, publiczne i biznesowe, biznesowych partnerów transferu technologii. Jakby dalszy rozwój obejmuje również udzielanie przez szkoły wyższe, instytucje badawczo-rozwojowe koncesji prywatnym bądź też publiczno-prywatnym firmom, które profesjonalnie zajmują się komercjalizacją technologii. Jest jeszcze trzeci sposób na formę, czy trzeci rodzaj Formy centrów transferu technologii, czyli niezależne działania wszystkich trzech formuł organizacyjnych, czyli ośrodków uczelnianych, tychże społecznych i komercyjnych, istniejących obok siebie, a specjalizujących się w określonych obszarach transferu technologii, tak aby nie zakłócać sobie wzajemnej działalności. Właściwie centra transferu technologii są <laughs> naturalnym <clears throat> partnerem parków, inkubatorów technologicznych, preinkubatorów, funduszy ryzyka i innych instytucji w realizacji programów wspierania innowacyjności gospodarki. Natomiast część zadań dotyczących wsparcia technologicznego i biznesowego firm innowacyjnych realizowana w centrach transferu technologii obejmuje dostęp do baz danych, informacji technologicznych, doradztwo technologiczne i patentowe, pośrednictwo w kontaktach z twórcami techniki, pozyskiwanie grantów, poszukiwanie partnerów, promocja firm i rozwijanych projektów oraz pomoc w zakresie certyfikacji i ochrony prawnej. Pierwsze polskie centra transferu technologii pojawiły się na początku lat dziewięćdziesiątych, natomiast wzrost ich zainteresowania nimi nastąpił dopiero po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, gdzie było to rezultatem uruchomienia przez Fundację na Rzecz Nauki Polskiej programu finansowania innowacji technologicznych INKOM i właściwie dzięki niemu również powstała pierwsza sieć podmiotów specjalizująca się w organizacji transferu technologii. Z kolei dalsze impulsy do rozwoju tego typu sieci pojawiły się wraz z realizacją programu Fabryka dwa tysiące oraz włączeniem Polski do piątego ramowego programu technologicznego Unii Europejskiej i tutaj wówczas pojawiła się taka większa presja na tworzenie ośrodków ułatwiających polskim instytucjom naukowym, przedsiębiorstwom dostęp do, do środków europejskich. <clears throat> Właściwie można powiedzieć, że w Polsce znajduje się osiemdziesiąt siedem centrów transferu technologii, natomiast przyjmują one na ogół formę jednostki ogólnouczelnianej działającej w oparciu o regulamin zatwierdzony przez Senat uczelni, bądź też jako spółki handlowe lub fundacje działające w oparciu o odpowiednie dokumenty ustrojowe. Od strony statystycznej można powiedzieć, że Centrum Transferu Technologii średnio zajmuje sto siedemdziesiąt sześć metrów kwadratowych i zatrudnia dziewięciu pracowników, natomiast bieżąca działalność koncentruje się na szkoleniu i doradztwie dla małych i średnich przedsiębiorstw, w tym z promocją informacji europejskiej i obejmujące działalność przy pomoc przy przygotowywaniu wniosków dotacyjnych dla firm i instytucji naukowych. Natomiast z usług przeciętnego centrum w ciągu roku korzysta średnio tysiąc osób, przeszło tysiąc osób, w tym największym zainteresowaniem cieszy się oferta szkoleniowa informacyjna, natomiast wśród odbiorców usług dominują właściciele i menadżerowie firm, to prawie pięćdziesiąt procent, natomiast pracownicy naukowi i studenci stanowią zaledwie dwadzieścia pięć procent klientów. Natomiast co średnio około co dwudziesta osoba odwiedzająca centrum to początkujący przedsiębiorca. Przenosząc Państwa uwagę w kierunku inkubatorów przedsiębiorczości, czyli Business Incubators, stanowią one zorganizowane kompleksy gospodarcze, które obejmują szeroką grupę wyodrębnionych i opartych na nieruchomości ośrodków, prowadzących ofertę lokalową oraz ofertę usług wspierających małe i średnie przedsiębiorstwa. Natomiast ich funkcjonowanie jest ukierunkowane na wspomaganie rozwoju nowo powstałych firm oraz optymalizację warunków dla transferu i komercjalizacji technologii poprzez dostarczanie właśnie powierzchni na działalność gospodarczą, usługi pomocnicze wspierające biznes, pomoc w pozyskiwaniu środków, bardzo ważne tworzenie właściwego klimatu do podejmowania działalności gospodarczej i realizacji przedsięwzięć innowacyjnych, kontakty z instytucjami naukowymi oraz ocena przedsięwzięć innowacyjnych.